W dzisiejszym odcinku.
Gruziński gang złodziei zatrzymany. Policja w szoku po tym, co znalazła przy poszukiwanym. Bezczelny Ukrainiec znacząco nadużywał prawa w Polsce. Skandal w komendzie w Białymstoku. Sąd wydał prawomocny wyrok. Gruziński gang złodziei zatrzymany. W minionym tygodniu na jednym z warszawskich parkingów doszło do próby kradzieży samochodu wartego sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Zdarzenie miało miejsce przy ulicy Sytej, gdzie mężczyzna narodowości gruzińskiej usiłował włamać się do pojazdu marki Hyundai, wykorzystując zaawansowane technologicznie narzędzia do przechwytywania sygnału z kluczyka. Dzięki szybkiej reakcji ochroniarzy, którzy zauważyli nietypowe zachowanie i natychmiast podjęli interwencję, udało się udaremnić kradzież jeszcze przed tym, jak sprawca zdołał uruchomić silnik i odjechać. Ochroniarze obezwładnili podejrzanego i przekazali go funkcjonariuszom komisariatu na Ursynowie, którzy błyskawicznie przybyli na miejsce po otrzymaniu zgłoszenia. Jak wynika z ustaleń śledczych, zatrzymany pięćdziesięciodwuletni obywatel Gruzji nie działał sam, miał wspólnika, którego tożsamości policja wciąż nie ustaliła. Według dostępnych informacji, duet próbował wykorzystać specjalistyczne urządzenie do tak zwanego przedłużania sygnału emitowanego przez kluczyk samochodowy. Dzięki temu technicznemu rozwiązaniu przestępcy mogli uzyskać dostęp do wnętrza pojazdu, mimo że właściciel miał kluczyk przy sobie, a samochód był zabezpieczony alarmem i immobilizerem. Policjanci przeszukali teren w pobliżu miejsca zdarzenia i odnaleźli walizkę wypełnioną sprzętem elektronicznym, który miał służyć do łamania zabezpieczeń antykradzieżowych. Zabezpieczone urządzenia świadczą o wysokim stopniu zaawansowania działania sprawców, co może wskazywać na szerszą działalność przestępczą prowadzoną według określonego schematu. Śledczy z komisariatu na Wilanowie zabezpieczyli materiał dowodowy, który pozwolił na postawienie mężczyźnie zarzutu usiłowania kradzieży z włamaniem. Podejrzany został doprowadzony do prokuratury rejonowej Warszawa-Ursynów, gdzie przedstawiono mu oficjalne zarzuty. Sąd, przychylając się do wniosku prokuratury, zdecydował o zastosowaniu wobec mężczyzny środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania. Za usiłowanie kradzieży z włamaniem grozi mu kara nawet do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Zdarzenie to miało miejsce w czasie, gdy zmieniają się zasady dotyczące zatrudniania obywateli Gruzji w Polsce. Od pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku osoby z tego kraju nie mogą już korzystać z uproszczonej procedury zatrudnienia. Gruzini stanowią trzecią pod względem liczebności grupę cudzoziemców zgłoszonych do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych po obywatelach Ukrainy i Białorusi. Na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ich liczba przekraczała dwadzieścia pięć tysięcy. Choć większość z nich wykonuje legalną pracę, przypadki takie jak ten z warszawskiego parkingu rzucają cień na wizerunek tej społeczności.
Policja w szoku po tym, co znalazła przy poszukiwanym. Pod koniec listopada funkcjonariusze z Międzychodu i Poznania przeprowadzili skoordynowaną akcję wymierzoną w przestępczość narkotykową. Działania objęły kilka lokalizacji powiązanych z dwudziestosześciolatkiem z powiatu międzychodzkiego, który był poszukiwany w związku z wcześniejszym wyrokiem i unikaniem odbycia kary więzienia. W operacji udział wzięli policjanci z Wydziału Kryminalnego, specjaliści z Wydziału Narkotykowego oraz funkcjonariusze Grupy Realizacyjnej z Poznania. Wsparcia udzielił również przewodnik z psem służbowym, który pomógł w przeszukiwaniu mieszkań. Policjanci wkroczyli najpierw do głównego mieszkania użytkowanego przez poszukiwanego, a następnie do dwóch kolejnych lokali, z których korzystał. W wyniku przeszukań ujawniono ponad siedem kilogramów mefedronu, ponad kilogram tabletek psychoaktywnych oraz około kilograma suszu konopi. Dodatkowo zabezpieczono inne substancje odurzające i psychotropowe, których dokładny skład jest w trakcie analizy. Łączna czarnorynkowa wartość znalezionych środków przekraczała pięćset tysięcy złotych. W pomieszczeniach znajdowały się również przedmioty mogące służyć do ochrony lub zastraszania, elektroniczna waga, maczeta oraz pałka teleskopowa. Dwudziestosześciolatek został natychmiast zatrzymany i przewieziony do policyjnego aresztu, gdzie oczekuje na dalsze decyzje procesowe. Kilka dni po zatrzymaniu głównego podejrzanego, w toku dalszych czynności zatrzymano również jego dwudziestodziewięcioletniego wspólnika, również mieszkańca powiatu międzychodzkiego. Mężczyzna ten także został objęty postępowaniem karnym, a na wniosek prokuratury sąd w Szamotułach zdecydował o jego tymczasowym aresztowaniu. Obaj zatrzymani usłyszeli zarzuty dotyczące posiadania, udzielania i wprowadzania do obrotu znacznych ilości substancji psychotropowych oraz naruszenia miru domowego. Grozi im kara do dwunastu lat pozbawienia wolności. Policjanci nie zakończyli jeszcze śledztwa. Trwają działania mające na celu ustalenie, skąd pochodziły substancje oraz czy obaj zatrzymani stanowili część szerszej siatki przestępczej. Według wstępnych ustaleń mogła to być dobrze zorganizowana działalność prowadzona od dłuższego czasu, z wykorzystaniem kilku lokalizacji w celu ukrycia towaru i uniknięcia kontroli. Obecnie funkcjonariusze pod nadzorem prokuratury sprawdzają również, czy do procederu zaangażowane były inne osoby, w tym ewentualni dostawcy środków oraz osoby zajmujące się dalszą dystrybucją. Zatrzymanie dwóch mężczyzn jest wynikiem kilkutygodniowej pracy operacyjnej prowadzonej równolegle w różnych miejscach. Sprawa ma charakter rozwojowy, a śledczy nie wykluczają kolejnych zatrzymań w najbliższym czasie. Bezczelny Ukrainiec znacząco nadużywał prawa w Polsce.
W Legnicy doszło do zatrzymania trzydziestopięcioletniego obywatela Ukrainy, który mimo dwóch aktywnych sądowych zakazów prowadzenia pojazdów oraz cofniętych uprawnień postanowił wsiąść za kierownicę. Interwencja policji ujawniła nie tylko rażące naruszenie przepisów, ale także poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa drogowego. Mężczyzna został zatrzymany przez funkcjonariuszy miejscowej komendy podczas rutynowej kontroli, która bardzo szybko przekształciła się w interwencję o charakterze kryminalnym. Już na wstępie kierowca przyznał, że wie o zakazie prowadzenia pojazdów. Z jego wypowiedzi wynikało, że miał świadomość łamania prawa, ale bagatelizował konsekwencje, twierdząc, że nikomu nic się nie stało. Tłumaczenie to nie miało wpływu na dalszy tok działań policjantów, którzy niezwłocznie przeprowadzili badanie trzeźwości oraz testy na obecność substancji psychoaktywnych. W organizmie zatrzymanego wykryto metę, co jednoznacznie wskazywało, że mężczyzna prowadził pojazd pod wpływem środków odurzających. Sytuacja była jeszcze poważniejsza, gdy funkcjonariusze przeszukali bagażnik samochodu marki Volkswagen, którym poruszał się zatrzymany. Znaleziono tam zarówno marihuanę, jak i kolejne opakowanie mety. Policjanci zabezpieczyli substancję oraz pojazd, a kierowca został przewieziony do policyjnego aresztu. Zgromadzone materiały dowodowe pozwoliły na postawienie mu zarzutów za złamanie sądowego zakazu prowadzenia pojazdów, kierowanie pod wpływem środków odurzających oraz posiadanie substancji. Każdy z tych czynów stanowi przestępstwo, za które grozi kara pozbawienia wolności. W przypadku zatrzymanego maksymalna, łączna kara może wynieść nawet pięć lat więzienia. Policja przypomina, że złamanie sądowego zakazu to nie wykroczenie, lecz poważne przestępstwo, które może skutkować surowymi konsekwencjami. Prowadzenie pojazdu pod wpływem substancji jest nie tylko nieodpowiedzialne, ale stanowi realne zagrożenie dla życia i zdrowia innych uczestników ruchu. Zdarzenie z Legnicy nie jest odosobnionym przypadkiem. W ostatnim czasie funkcjonariusze odnotowują coraz więcej podobnych interwencji, w których kierowcy łamią przepisy i wykazują całkowitą obojętność wobec zagrożeń, jakie stwarzają. Choć Polska otworzyła swoje granice i rynek pracy dla obywateli innych państw, nie oznacza to przyzwolenia na łamanie prawa. Wobec każdego sprawcy, niezależnie od narodowości, obowiązują te same przepisy i zasady odpowiedzialności karnej. Władze podkreślają, że bezpieczeństwo na drogach jest priorytetem, a działania służb mające na celu eliminowanie potencjalnych zagrożeń będą kontynuowane z pełnym zaangażowaniem. Skandal w komendzie w Białymstoku. Sąd wydał prawomocny wyrok. W marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Komendzie Wojewódzkiej Policji w Białymstoku doszło do incydentu, który wywołał poruszenie zarówno w środowisku policyjnym, jak i opinii publicznej. Podczas oficjalnego spotkania z okazji Dnia Kobiet, pełniący wówczas funkcję naczelnika Wydziału Prewencji policjant dopuścił się zachowania uznanego później przez sąd za naruszenie nietykalności cielesnej jednej z pracownic cywilnych komendy.
Według ustaleń śledczych, w trakcie spotkania funkcjonariusz klepnął kobietę ręką w pośladek. Choć sytuacja miała miejsce w środowisku służbowym, gdzie obowiązują wysokie standardy etyczne i wzajemny szacunek, zachowanie policjanta zostało ocenione jako poniżające i godzące w godność drugiej osoby. Sprawą zajęła się prokuratura okręgowa w Ostrołęce, która na podstawie zeznań świadków, zapisów z monitoringu oraz zgromadzonego materiału dowodowego przygotowała akt oskarżenia. Proces toczył się przed sądem rejonowym, który uznał winę oskarżonego i orzekł karę grzywny w wysokości czterech tysięcy złotych. Dodatkowo były naczelnik został zobowiązany do wypłaty nawiązki w wysokości tysiąca złotych na rzecz poszkodowanej. Wyrok został zaskarżony zarówno przez obrońcę, jak i przez samego oskarżonego, jednak sąd drugiej instancji podtrzymał decyzję pierwszego sądu, czyniąc wyrok prawomocnym. Ze względu na dobro poszkodowanej i ochronę jej prywatności, szczegóły rozprawy nie zostały ujawnione opinii publicznej. Jawne było jedynie odczytanie aktu oskarżenia oraz fakt, że materiał dowodowy obejmował nagrania z kamer wewnętrznych, które zarejestrowały moment zajścia. Już po ujawnieniu sprawy, komendant wojewódzki nie czekał na wynik postępowania karnego i natychmiast odwołał naczelnika ze stanowiska, wszczynając wobec niego również procedurę dyscyplinarną. Jak informował rzecznik podlaskiej policji, decyzja o odwołaniu była podyktowana jednoznaczną oceną zachowania funkcjonariusza jako poniżającego, naruszającego godność osobistą i nietykalność cielesną pracownicy. Cała sytuacja rzuciła cień na wizerunek podlaskiej policji i pokazała, jak ważne jest reagowanie na przypadki naruszeń, niezależnie od rangi osoby, która się ich dopuszcza. Sprawa ta może stać się precedensem w podobnych sytuacjach, w których granice między relacjami służbowymi a osobistymi zostają przekroczone w sposób niedopuszczalny. Pomimo prób zakwestionowania wyroku przez oskarżonego, sąd nie miał wątpliwości co do winy i odpowiedzialności. Zakończenie sprawy wyrokiem prawomocnym to jasny sygnał, że nadużycia w miejscu pracy, nawet symboliczne, będą traktowane z pełną powagą i rozliczane zgodnie z obowiązującym prawem.